Jestem w szoku, że mam tylu wrogów.
I nikt się nie dowie, prawda?
Państwo policyjne, królestwo policyjne, draństwo policyjne, kurestwo policyjne, pałki policyjne, wałki policyjne, penery policyjne, afery policyjne, łapówy policyjne, lodówy policyjne, łapanki policyjne, kajdanki policyjne, zatrzymania policyjne, przeszukania policyjne, przesłuchania policyjne, wymuszenia policyjne, pobicia policyjne, nadużycia policyjne, bezkarność policyjna, brutalność policyjna, bezprawie policyjne, sprawy policyjne, układy policyjne, tajniaki policyjne, cwaniaki policyjne, sprzedawczyki policyjne, chłopczyki policyjne, jebnięci konfidenci, chuje policyjne.
Coś blokuje drzwi.
Tak.
Jest.
Dawaj, chodź,
Dziś dokonam niemożliwego. Skrytykuję kogoś, kto w razie otrzymania krytyki jest w stanie wprowadzić w stan wstydu każdego, kto odważy się pokazać, jak szkodliwym i zakłamanym oportunistą jest nasz Apendor. Kogoś, kto myśli, że jest nietykalny, ale tylko dlatego, że nikomu nie chciało się poświęcić tych kilku tygodni, by tę obraźliwą fałszywość rozbić na czynniki pierwsze. Pomówimy o kimś, kto tworząc swoją